Cześć panowie i panie, tryptyk o miłości, część druga. Co to jest miłość? Otóż wszyscy jesteśmy oszukani, bo miłość to jest zaburzenie chemiczne w naszym organizmie. Miłość to niestety, ale manipulacja i chemiczne zaburzenie w naszym mózgu, w naszym układzie nerwowym, czyli wytwarzają się substancje zwane oksytocyna, czyli tak zwany hormon miłości oraz wazopresyna. Uwalniają się one podczas kontaktu fizycznego, przytulania, dotykania i podczas aktu miłosnego. Chemia zadbała o to, że się zakochujemy. <laughs>
I thought about Jenny all the time.
Lepiej od nas rozumieli to na przykład Grecy, bo Grecy rozróżniali kilka, jak nie więcej, może kilkanaście rodzajów miłości. Trzy najciekawsze dla nas, najbliższe temu, co my rozumiemy pod pojęciem miłości, to były agape, czyli miłość bezwarunkowa, eros, czyli miłość seksualna i mania, szalona miłość. No i teraz jak to jest u nas? U nas cokolwiek by się nie działo, to mówimy na to miłość, prostactwo. Guzik tam rozumiemy. Ale tutaj przynajmniej spróbuję opowiedzieć, jak odróżnić i co to jest faktycznie miłość, a co to jest zauroczenie, czy nazwijmy to zakochanie, tak zwane różowe okulary. Przekleństwo dla facetów. A więc zakochanie, stan zakochania, zauroczenie. Taki stan potrafi trwać nawet do 2 lat. Jesteśmy jak po prostu bezrozumne dzieci w tym okresie. Nie zwracamy uwagi na nic, co ktoś do nas mówi. Przyjaciele, rodzina, znajomi. Nic. Oni, nie będąc w tych stałych emocjach, widzą obiektywnie tę sytuację. My, będąc w tych emocjach, czyli te wszystkie hormony, o których mówiłem, są zaburzone, jest nadprodukcja niektórych z nich. My nie widzimy wad. My akceptujemy i chwalimy osobę taką, jak ją my widzimy, nie widząc całego obrazu. Nie przeszkadzają kobietom rozrzucone skarpetki, nie przeszkadzają mężczyznom różne inne cechy. Nie potrafią sprawdzić, czy kobieta jest uczciwa, wierna, jaką ma przeszłość, rodzinę, jakie cele. Nic nie interesuje, tylko chcemy być tam, chcemy się dotykać. Tracimy zdolność do pracy, zmieniamy się, podoba nam się co innego, słuchamy innej muzyki, oglądamy inne filmy, tylko aby być razem, aby robić wszystko razem.
No piękne uczucie i piękny stan, tylko niestety wszystkie decyzje podejmowane w głębokich emocjach są zwykle decyzjami nietrafionymi, nieprzemyślanymi. Podobnie się sytuacja tyczy decyzji podejmowanych w trakcie takiego zauroczenia, kiedy nie widzimy realnie stanu tego związku, tego, na czym ten związek bazuje. Czy cele są podobne, czy jesteśmy ludźmi, którzy mogą spędzać ze sobą dużo czasu po fazie zauroczenia.
Więc żadnych proszków na to nie ma?
Nie pomagają tłumaczenia, nie pomagają uwagi zwracane. Nawet to, co wujek teraz do was mówi, ci, którzy są zakochani, co tam wujek pierdoli? <laughs> My wiemy lepiej, przecież ona mnie kocha. No tak, a przypomnij sobie poprzednia twoja wielka miłość, czy cię kochała i jak to się skończyło. Zrobiłeś jeden błąd i z wielkiej miłości została wielka nienawiść. Nie liczyło się nic, co czuła wcześniej. Tak było? I wielka miłość, pum, jak bańka mydlana. Bazowanie na takich wielkich uczuciach to niestety jest droga do porażki, do nieprzyjemnych rozczarowań. Nie odradzam miłości, bo z kolei będąc w takim zauroczeniu jesteśmy w stanie przenosić góry, robimy szalone rzeczy. Póki to nie są rzeczy, które mają długotrwałe konsekwencje, to je róbmy, bo na tym polega życie. Są przygody, są emocje, jest ciekawie. Chcemy coś robić dla drugiej osoby. Chcemy, żeby ona podziwiała nas, my podziwiamy ją, my robimy coś dla niej, jesteśmy altruistami. Naprawdę jesteśmy lepszymi ludźmi w trakcie, kiedy jesteśmy zakochani. Nikt nic nas nie denerwuje, no także bądźmy. Tylko nie podejmujmy długotrwałych decyzji z takimi długotrwałymi konsekwencjami na podstawie emocji i w momencie, kiedy jesteśmy w tych największych emocjach. No jak to się objawia? No w czasie takich właśnie największych emocji decydujemy się na posiadanie potomstwa. Albo decydujemy się, żeby zamieszkać razem. A nie zweryfikowaliśmy jeszcze tej drugiej osoby. Jeszcze nie wiemy, jaka ona jest. Jeszcze nie wiemy, na ile nam się spodoba, kiedy spadną różowe okulary. Kiedy przejrzymy na oczy i później mówimy, szczególnie kobiety, do koleżanek albo do rodziców. Czemu mi nie powiedziałaś, że on taki jest? Mówiłam albo mówiłem. Ale jak to? Nie słyszałaś. Te różowe okulary spadają właśnie po zakończeniu okresu godowego. To też ciekawa uwaga. Tak sobie pomyślałem kiedyś, dlaczego ten okres zakochania trwa tak mniej więcej 12 do 24 miesięcy. Czasem trochę krócej, no ale powiedzmy, że 12-24 miesiące.
I to własna teoria wujka Pablo. Chyba natura nas tak urządziła, ponieważ ludzkie potomstwo staje się jako tako samodzielne właśnie do 24 miesiąca. Między 12 a 24. Od 12 zaczyna poruszać się samodzielnie i przestawiać na pokarm nie mleko matki. Ciekawe? I wtedy następuje wygaszenie tych emocji, uspokojenie gospodarki hormonalnej i ta pierwsza emocjonalna więź między partnerem i partnerką przygasa. Ciekawe? Taka moja domysł. Czy to ma coś wspólnego, czy ewolucyjnie doszliśmy do tego, że po okresie, kiedy dwoje rodziców musi zaopiekować się potomstwem, ponieważ potrzebny jest i ojciec, i matka, ponieważ u człowieka jest tak, że końcówka okresu ciąży i okres połogu kobieta, czyli samica z potomstwem jest bezbronna. Nie jest w stanie zdobywać pokarmu, nie jest w stanie przeżyć. Potrzebny jest samiec, czyli mężczyzna. Nie wiem, ja tylko zgaduję. W czasie takiego okresu zakochania nie jesteśmy w stanie pracować, nie jesteśmy w stanie niczym się zająć, na niczym się skupić, mamy w głowie tylko tę drugą osobę. Trochę to przypomina objawy szaleństwa, prawda? No ale takiego pozytywnego, tak czy owak. Prawda jest niestety taka, że wszyscy jesteśmy poniekąd egoistami i po wygaśnięciu tych wszystkich emocji wracamy do stanu normalnego, normalności, stanu takiego naturalnego, gdzie chcemy walczyć o to, co dla nas, o swoje prawa. Ja chcę to, ja chcę tamto, ja chcę seksu, a ja chcę spać, ja chcę wyjechać na wakacje, a ja chcę posiedzieć w domu i wtedy każdy zaczyna ciągnąć w swoją stronę. I jeśli nie nastąpiło głębsze uczucie, bo tu przechodzimy powolutku do miłości prawdziwej. Jeśli ta miłość prawdziwa, która polega na czym innym niż emocje i namiętność, nie wykształciła się do tego czasu, no to niestety następują rozstania, burzliwe często. W tym całym zauroczeniu nie widzisz kobieto i mężczyzno, nie widzisz w partnerze, w partnerce prawdziwego człowieka. Widzisz swojego wyidealizowanego partnera, partnerkę. No właśnie na tym to polega, że zauroczenie, takie zakochanie jest w wyobrażeniu o partnerze lub partnerce. A miłość zaczyna się wtedy, kiedy partnera i partnerkę już znamy i wiemy, jaki jest, kim jest, jakie ma te drobne przywary. I dopiero wtedy możemy powiedzieć, że to jest miłość i jesteśmy gotowi na długotrwały związek. Bo związek długotrwały zawarty na podstawie zauroczenia może się udać, typu ślub, ale często się nie udaje i po ustaniu emocji nie da rady żyć razem. W Polsce w dużych miastach procent rozwodów obecnie to 50%. Dla odważnych. To jest temat. <laughs> To jest w ogóle zadanie dla odważnych.
No pomyślcie, jakbyście chcieli wyjechać na dźwig, gdzie skacze się z dźwigu na bungee i na górze ktoś by wam powiedział, wie pan co, 50% wypadków to niestety jest źle doliczona długość liny i 50% skoków kończy się roztrzaskaniem o chodnik. Skacze pan? Ja bym się wycofał.
Błazen.
Także można wpisać 50% szans na rozbicie się.
Halo? Halo?
Proszę wpisywać.
Pytałem się o coś.
Proszę wpisywać. Skaczę, nie skaczę w komentarzach. <laughs> Także widzicie, ten etap takiego zauroczenia to jest etap nakręcany wyobrażeniami. Kiedyś nie było takich mowy o takich wielkich emocjach, ale media, filmy, piosenki, książki, romansidła nakręciły tą potrzebę wielkiego zauroczenia, motyli w brzuchu, kobiety tego szukają i jest jeden, drugi, trzeci, czwarty, bo ja potrzebuję emocji, bo teraz te emocje wygasły i biegnę szukać dalej.
Ostat.
No okej, no można sobie po wierzchu pływać. Można szukać też takich emocji, cały czas być w tym haju emocjonalnym. To pewnie też jest ala nauk. Ale to nie jest prawdziwa miłość i to nie jest poszukiwanie prawdziwej miłości. To jest błędne koło, to jest poszukiwanie uniesień i emocji, zauroczeń, różowych okularów, motylków w brzuchu.
Ostat.
Tym to jest. Bo to jest szukanie pierwszej romantycznej fazy, pierwszych romantycznych uniesień. Drugi etap miłości to jest zakończenie uniesień i powrót do rzeczywistości i dostrzeżenie partnera, partnerki, z kim jesteśmy, czy nam to się podoba, czy mamy wspólne cele. W tym momencie należy się dogadać. Najpóźniej w tym momencie, kiedy patrzymy już trzeźwo, czy chcemy tego samego, czy cele są te same, czy wiara jest ta sama, czy ważne rzeczy, które chcemy robić w przyszłości, są w tym samym kierunku, czy w przeciwnym, bo jeśli w przeciwnym, to jest ostatnia chwila, żeby się rozstać, ale jeśli tutaj okazuje się, że są w podobnym i akceptujemy już siebie jako osobę i znamy siebie już jako osobę i widzimy siebie jako osobę, widzimy, nie mamy przesłoniętych oczu mężczyźni, nie powiem czym, kobiety różem. Widzimy, kto to jest, jakie ma przywary, czy nam to przeszkadza, co jesteśmy w stanie dla tej osoby zrobić, co ona robi dla nas, jak bardzo jesteśmy spójni. No to tutaj zaczyna się miłość. Prawdziwa, dojrzała. Miłość taka dojrzała i prawdziwa to jest właśnie to, co zostaje, jak kurz opadnie po bitwie.
Jak emocje wygasną, jak namiętność przygaśnie. To jest wtedy prawdziwa miłość. Miłość właśnie wtedy się zaczyna, kiedy znamy wady drugiej osoby, kiedy je tolerujemy i akceptujemy i chcemy z tą osobą zostać dłużej. Wtedy tworzymy dojrzałe związki, bo podstawą dojrzałych związków nie są emocje i uniesienia. One mogą być początkiem samym, ale nie są podstawą dojrzałego związku, bo podstawą dojrzałego związku to jest szacunek do drugiej osoby, dbałość o tę drugą osobę, tolerancja jego wad i chęć pozostania z nią mimo to. Dobrze, jeśli byśmy się chcieli rozwijać w tym samym kierunku, a nie, że jedno się rozwija, drugie zostaje, bo to znowu gap, czyli przepaść między tymi osobami rośnie, robi się zbyt duża i znowu zaczynają się kłopoty związkowe. To było idealistyczne przedstawienie miłości, moi drodzy, czyli zauroczenie, emocje, fajerwerki, nie widzimy prawdziwego człowieka, widzimy swoje wyobrażenie tego człowieka albo wyobrażenie tego, w kim byśmy się chcieli zakochać. Wyobrażenie, które wynosimy z domu oraz mamy nam wprogramowane w filmach, romansidłach i tak dalej. Mało prawdziwe, bo te wszystkie filmy i romansidła nie mówią nam o tym, co było dalej, jak było dalej, tylko żyli długo i szczęśliwie. Aha, ha, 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 na chmurce. No, idealistycznie. Jeśli to Was zainteresowało, to obejrzyjcie koniecznie część trzecią tryptyku. A część trzecia będzie szokująca. Część trzecia będzie mówiła o tym, jak kochają kobiety. Szok! Odkryję wszystkie karty. Dziękuję za wszystkie lajki. Dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się ciepło i uważajcie. Walentynki to święto miłości. Cześć.